Dziś w programie między innymi jedenastego listopada podwójne święto dla Jaworzan, polsko-czeska integracja oraz forum zawodoznawcze w Powiatowym Centrum Kształcenia Zawodowego. jedenastego listopada to dzień, w którym obchodzimy najważniejsze święto narodowe – Dzień Niepodległości Państwa Polskiego. Dla Jaworzan jest to podwójna okazja do świętowania, gdyż w tym dniu czcimy również patrona naszego miasta, świętego Marcina z Tours.
Szkoły Podstawowej numer jeden oraz panią dyrektor
Ceremonia rozpoczęła się złożeniem wiązanek kwiatów przez oficjalne delegacje pod pomnikiem Tysiąclecia Państwa Polskiego i Dnia Zwycięstwa nad Faszyzmem.
oraz ksiądz dziekan dekanatu jaworskiego Dominik Drapiewski oraz ksiądz proboszcz Nenkiewiczem oraz przewodniczącym Rady Powiatu Markiem Zielińskim.
Następnie zgromadzeni przeszli ulicami miasta do kościoła świętego Marcina, aby tam uczestniczyć w odpustowej mszy świętej odprawionej w intencji narodu i mieszkańców Jawora.
Od tysiąc dziewięćset osiemnastego roku ten dzień liturgicznego wspomnienia świętego Marcina został połączony z Dniem Niepodległości. I te dwie, te dwa wydarzenia, liturgiczne i narodowe, gromadzą nas dzisiaj przy ołtarzu naszego Pana Jezusa Chrystusa. Chcemy dziękować Bogu za dar wolnej i niepodległej Polski.
Po mszy złożono kolejne wiązanki kwiatów, tym razem pod pomnikiem Jana Pawła drugiego. Zgromadzonym mieszkańcom burmistrz Artur Urbański przypomniał słowa Jana Pawła drugiego, w których papież Polak zwraca uwagę na krzyż i jego symbolikę. Krzyż, jak wspomniał burmistrz, dla każdego Polaka nie może być tylko symbolem religijnym, ponieważ to część naszej kultury i dziedzictwa naszego narodu. A jeżeli to kultura, to nie tylko może, ale powinna funkcjonować w przestrzeni publicznej. Burmistrz Urbański stwierdził ponadto, Jan Paweł drugi był wyjątkowym papieżem, między innymi dlatego, że jak to sam wielokrotnie podkreślał, był synem tego narodu, polskiego narodu i nigdy nie wypierał się i nie wstydził wiary, kultury i dziedzictwa naszych ojców. A wręcz przeciwnie, uczynił je chlubą i siłą swojego pontyfikatu. Na przypadające jedenastego listopada święta zaplanowano również atrakcje artystyczne, a grupa teatralna Poczekalnia działająca przy Jaworskim Ośrodku Kultury zaprezentowała swoje umiejętności aktorskie w scence pod tytułem Święty Marcin. W godzinach popołudniowych w Teatrze Miejskim odbyła się Akademia Okolicznościowa. Podczas ceremonii przyznano tytuł honorowego obywatela miasta Jawora Janinie Lemańskiej, wieloletniej dyrektor Szkoły Medycznej w Jaworze, za jej oddaną i aktywną pracę w służbie publicznej i realizację zadań na rzecz miasta oraz Jackowi Krajewskiemu, współtwórcy i prezesowi Stowarzyszenia Międzynarodowe Targi Chleba, za niewymierny wkład pracy społecznej na rzecz naszego miasta i powiatu. Po części oficjalnej przyszedł czas na występy artystyczne. Publiczność mogła wysłuchać koncertu kameralnego pod tytułem Bóg, Honor, Ojczyzna w wykonaniu sopranistki Doroty Ujdy-Jankiewicz oraz tenora Andrzeja Jankiewicza. Po nich na scenie zaprezentowali się uczniowie ze szkoły podstawowej numer jeden w spektaklu obrazującym wiedzę Polaków o święcie niepodległości pod tytułem Sonda uliczna. Ostatnim akcentem Akademii był występ stypendysty Sławomira Zawadzkiego w kwartecie klarnetowym z Akademii Muzycznej we Wrocławiu. Obchody Święta Niepodległości zakończyły się scenką teatralną pod tytułem Sceny z żywota świętego Marcina w wykonaniu niezależnej działającej przy Towarzystwie Aktywnych Ludzi Kultury grupy teatralnej Wernisaż.
A rzucanie uroku?
dziesiątego listopada Gimnazjum numer dwa obchodziło święto patrona szkoły marszałka Józefa Piłsudskiego. W tym dniu w Teatrze Miejskim odbyła się uroczysta akademia, a po niej w szkole uczniowie złożyli kwiaty pod tablicą patrona. Z tej okazji odbył się turniej piłkarski Marcinkowski Rogal, organizowany dla szkół podstawowych. Z okazji tego święta w szkole otwarto wernisaż fotograficzny prac Patryka Kumika, który od urodzenia mieszka w Myśliborzu. Patryk od trzech lat jest uczniem gimnazjum numer dwa w Jaworze. Uwielbia tutejsze tereny i kocha naturę, a najbardziej las. Prawie całe wakacje spędził w wąwozie myśliborskim, który jest dla niego aspiracją, zarówno dniem i nocą. Właśnie na szlaku spotkał swoją nauczycielkę informatyki Annę Bortkiewicz, która zachęciła go do odkrycia swojej pasji przed innymi i ukierunkowała jego zainteresowania fotograficzne. Zdjęcia robił od zawsze, chociaż tak na poważnie zaczął interesować się fotografią jakieś dwa lata temu, kiedy dostał od wujka swój pierwszy, poważniejszy sprzęt fotograficzny. Od tamtego czasu ciągle się uczy i rozwija w tym kierunku. W przyszłości chciałby tworzyć. Ma wyobraźnię i chciałby to wykorzystać. Myśli o architekturze, ale teraz zastanawia się również nad fotografią. Uwielbia przyrodę, więc co do tematyki to właśnie te zdjęcia przeważają w jego twórczości. W powiatowym konkursie Ciekawe obiekty przyrodnicze w naszym regionie w kategorii gimnazjum jego zdjęcie Promyk Słońca zajęło pierwsze miejsce, a mchy zdobyły wyróżnienie. W minionym tygodniu do Jawora przyjechała młodzież szkolna z partnerskiego miasta Turnowa z Czech, którzy wraz z uczniami gimnazjum numer jeden w Jaworze wzięli udział w grze terenowej pod nazwą Śladami Świętego Marcina oraz warsztatach plastycznych w Parkowej. Przygotowana przez członków Towarzystwa Aktywnych Ludzi Kultury gra terenowa rozpoczęła się we wtorkowe południe w Kościele Pokoju. Po wysłuchaniu informacji o zabytku młodzież przystąpiła do rywalizacji w poszukiwaniu Świętego Marcina. Uczniowie podzieleni zostali na cztery grupy i kierując się wskazówkami umieszczonymi w strategicznych miejscach na terenie Jawora, wykonywali powierzone im zadania.
Zgodnie z fabułą gry święty Marcin uciekł, chroniąc się przed wyborem go na biskupa miasta Tours. Grupy walczyły o miano najbardziej zgranej grupy polsko-czeskiej. Po odnalezieniu świętego Marcina, który skrywał się w pobliżu jaworskiego ratusza, wszystkie drużyny wspólnie stworzyły mapę obrazującą trasę gry. Uwieńczeniem gry był spektakl w wykonaniu niezależnej grupy teatralnej Wernisaż działającej przy Talku, opowiadający o wyborze świętego Marcina na biskupa Tours. Na zakończenie występu patron naszego miasta wjechał konno na teren rynku, gdzie częstował wszystkich przybyłych świętomarcińskimi rogalami. Na ulicy Moniuszki po niespełna roku od oddania jej do użytku już się zapadają studzienki. Nawierzchnia przy ulicy Wieniawskiego jest pofalowana, a chodnik zaczyna się sypać.
W tej chwili na ulicy Moniuszki są robione roboty poprawkowe, to znaczy usterkowe, które zostały zausterkowane podczas przeglądu jesiennego. Stwierdziliśmy obniżenie studzienek. Wykonawca zobowiązał się do końca miesiąca zakończyć pracę regulacją studzienek zapadniętych wraz z wymianą asfaltu przy studniach. Zakwestionowaliśmy jakość wykonanych pierwotnie dwóch studzien. W tej chwili wykonawca wykonał wycięcie i podniesienie studzien i czeka na porządną masę asfaltową, którą zostanie to uzupełnione. Do końca listopada będzie zakończony robot. Okres gwarancji jest trzy lata i to jest od tego roku, to jest pierwszy rok, już w tym roku były dwa przeglądy gwarancyjne, uzupełnione zostały tam usterki wynikłe na chodnikach. Teraz stwierdziliśmy usterki na jezdni i, i to zostaje usunięte w tej chwili.
Przy ulicy Wieniawskiego kruszy się chodnik. Jest szansa, że będzie to naprawione?
To znaczy wykonawca, to jest Energopol Południe, zwrócił się do producenta kostki, przekazał mu próbki tej kostki i czekamy teraz na reakcję producenta i wykonawca w przyszłym roku na wiosnę przystąpi do wymiany nawierzchni.
W środę szesnastego listopada w Powiatowym Centrum Kształcenia Zawodowego w Jaworze odbyło się forum zawodoznawcze z branży informatycznej.
Celem tego forum jest przede wszystkim zapoznanie uczniów z przedsiębiorstwami będącymi na rynku pracy z branży informatycznej i dodatkowo umiejętnościami, które wymagane są przez pracodawców w zawodzie technik informatyk.
Natomiast drugim celem to jest przede wszystkim wejście we współpracę z przedsiębiorstwami z branży informatycznej w ramach organizacji staży lub praktyk zawodowych. Na forum zawodoznawczym z branży informatycznej również występuje przedstawiciel Politechniki Wrocławskiej, pan doktor Jarosław Drapała, który reprezentuje Wydział Informatyczny. No, chcę tutaj wskazać uczniom Technikum Informatycznego, że dalsze kształcenie w tej branży ma sens, ponieważ jest duże zapotrzebowanie na rynku pracy.
W forum zawodoznawczym udział wzięło około dwustu uczniów z Powiatowego Centrum Kształcenia Zawodowego w Jaworze oraz z czterech szkół z Głogowa, Lubina, Polkowic i ze Złotoryi. Zaproszono również gości, między innymi wicestarostę Michała Lenkiewicza oraz pracodawców z branży informatycznej. dziesiątego listopada w Parkowej odbyło się kolejne już Jaworskie Forum Filmowe, podczas którego zaprezentowane zostały filmy finałowe z Festiwalu Kina Amatorskiego i Niezależnego Cannes z Wrocławia.
Festiwal ten działa już ponad dziesięć lat we Wrocławiu, a także w Polsce. Zajmuje się kinem niekomercyjnym, niezależnym, czyli kinem offowym. Oddolnie kształtuje kino, przedstawia filmy światowe oraz filmy polskie. My mieliśmy podczas seansu możliwość obejrzenia jedenastu filmów, e, zarówno z całego świata, jak i z Polski. Prelekcję poprowadził koordynator pokazów specjalnych Piotr Kostański, który nie, nie ukrywał entuzjazmu, iż tak barwnie i ciekawie można przeprowadzić całe przedsięwzięcie, które zostało poprzedzone wystawą pracowni plastycznej Street Art Studio prowadzonej przez Piotra Kądziołkę. Podczas seansów widzowie nie kryli entuzjazmu, czasami byli zasmuceni, ponieważ filmy były naprawdę przeróżne. jedenaście filmów o różnej tematyce, filmy animowane, a także filmy krótkometrażowe sprawiły, że mimo wszystko wychodzący widzowie mieli uśmiech na twarzy. Fakt, iż było naprawdę duże zainteresowanie, jest dobrym prognostykiem do organizowania kolejnych takich spotkań w Ecmenie.
Już od dwudziestego trzeciego listopada rusza dziewiętnasta edycja ogólnopolskich jaworskich biesiad literackich. W tym roku w programie między innymi warsztaty z twórczego pisania, warsztaty teatralno-literackie, warsztaty plastyczne, a także wystawa ilustracji bajkowych, a także czytanie bajek, które odbędzie się w Europejskim Centrum Młodzieży Euroregionu Nysa. Biesiady zakończy koncert zespołu Wolna Grupa Bukowina, który odbędzie się w sobotę. Szczegółowy plan biesiad dostępny na naszej stronie internetowej w w w kropka jok kropka jawor kropka p l w zakładce aktualności. Serdecznie zapraszam.
Zapraszam wszystkich bardzo serdecznie na koncert laureatów trzynastego Międzynarodowego Przeglądu Zespołów Kameralnych, który odbędzie się w najbliższą niedzielę, to jest dwudziestego listopada o godzinie osiemnastej w Europejskim Centrum Młodzieży Euroregionu Nysa, dawnej Parkowej. Wstęp na ten koncert jest wolny i serdecznie wszystkich zapraszam. A Międzynarodowy Przegląd Zespołów Kameralnych jest to takie wydarzenie cykliczne, które u nas w Jaworze odbywa się już od tysiąc dziewięćset dziewięćdziesiątego piątego roku i w tym roku odbędzie się jego już trzynasta edycja. Właśnie w tym roku największym zainteresowaniem cieszy się ten przegląd. Zgłosiły się aż trzydzieści trzy zespoły z całej Polski, jak również i z zagranicy. Będziemy gościli zespoły z państwowych szkół muzycznych pierwszego, drugiego stopnia oraz Akademii Muzycznych z takich miast jak Głogów, Poznań, Szczecin, Wrocław, Warszawa, Lublin, Nysa, Żary, ale również przyjadą zespoły kameralne z Królewskiej Akademii Muzycznej z Londynu oraz zespoły kameralne z Niemiec, a także wystąpią również studenci z Akademii Muzycznej z, w, w Krakowie.
Wśród występujących zespołów usłyszymy między innymi zespół Wrocław Saksofon Kwartet, który powstał w dwa tysiące ósmym roku. Jego skład tworzą studenci Akademii Muzycznej we Wrocławiu. Wykonują nie tylko muzykę klasyczną, ale także rozrywkową i popularną. Są laureatami wielu konkursów, między innymi dwukrotnymi laureatami Międzynarodowego Przeglądu Zespołów Kameralnych w Jaworze, a także półfinalistami obecnej edycji programu telewizyjnego Mam Talent. Z krótkim koncertem wystąpią po mszy w kościele pod wezwaniem Matki Boskiej Różańcowej w Jaworze o godzinie trzynastej. Będzie to zapowiedź koncertu finałowego, na który w imieniu organizatorów serdecznie zapraszamy.